Witam serdecznie na moim kanale. Dziś lądujemy w Kamiennej Górze. Jest to miasto położone na Dolnym Śląsku. W grudniu 2005 roku państwo Czy przywitali na świecie swoje drugie dziecko, córeczkę, której nadali imię Kamila. Para miała jeszcze starszego syna. U dziewczynki zdiagnozowano ciężką wadę wrodzoną, mianowicie niedorozwój lewej komory serca. Po raz pierwszy była operowana już w szóstej dobie życia. Pan Krystian i pani Marta, czyli rodzice Kamili, zwrócili się o pomoc do warszawskiej Fundacji Serce Dziecka, która wspiera rodziny mające dzieci z wadami kardiologicznymi. Organizacja ta oferuje m.in. opiekę psychologiczną, można u niej wypożyczyć potrzebny sprzęt medyczny, pomaga też w odnalezieniu odpowiednich placówek zajmujących się leczeniem danej choroby. Ponadto dzięki fundacji można tworzyć zbiórki celowe. Zrzutki na leczenie Kamili zasilali nie tylko mieszkańcy Kamiennej Góry i okolic, którzy zaczęli kojarzyć dziewczynkę, ale i ludzie dobrej woli z całej Polski. I dzięki zebranym funduszom dziewczynka miała zapewnioną stałą opiekę specjalistów, rehabilitację, terapię, mogła być poddawana wszelkim niezbędnym zabiegom. Do szóstego roku życia przeszła 4 poważne operacje, kolejną planowano wykonać na początku 2016 roku. Mimo przeciwności losu rodzina Czy nie poddawała się. Kamilę traktowano jak zdrowe dziecko, była wychowywana w przekonaniu, że ze swoją chorobą może prowadzić życie takie jak zdrowi ludzie, co prawda z pewnymi ograniczeniami, ale nie oznaczało to zamknięcia jej w czterech ścianach. Kamila uwielbiała aktywnie spędzać wolny czas, pływała, grała w piłkę, bawiła się z rówieśnikami na świeżym powietrzu. Kochała zwierzęta, a w szczególności psy. Lubiła rysować, bawić się lalkami Barbie.
Była rezolutnym, żywiołowym i radosnym dzieckiem, otoczonym bezgraniczną miłością i wsparciem ze strony bliskich. 19 sierpnia 2015 roku pani Marta wraz z córką wybrały się na miejski rynek, aby skompletować wyprawkę szkolną. We wrześniu Kamila miała zacząć czwartą klasę i nie mogła doczekać się powrotu do szkoły. Tego dnia panowała słoneczna pogoda, po rynku spacerowało sporo ludzi, knajpy przychodziły oblężenie, dzieciaki chłodziły się przy fontannie. Ot typowy wakacyjny dzień w mieście. Około godziny 11:45 pani Marta i Kamila skierowały się do księgarni Atena. Dziewczynka jako pierwsza ruszyła do wejścia i niespodziewanie tuż za nią, nie wiadomo skąd, pojawił się obcy mężczyzna, który z czarnej reklamówki, jaką miał przy sobie, wyciągnął siekierę. Zaszedł Kamilę od tyłu i ostrzem siekiery rąbnął ją z dużą siłą w głowę. Natomiast po zadaniu ciosu, jakby nigdy nic, oddalił się spokojnym krokiem w kierunku postoju taksówek. Kamila bezpośrednio po ataku nie upadła na ziemię. Jak to ujęli pracownicy księgarni, wpadła do sklepu siłą rozpędu od zadanego ciosu. Jej głowa i twarz zalały się krwią. Podstawiono jej krzesło, na które samodzielnie usiadła i przedstawiła się, nadal była przytomna. Pani Marta i jeden z naocznych świadków zdarzenia pośpieszyli dziecku z pierwszą pomocą. Ktoś wezwał pogotowie, ktoś inny podał mokre ręczniki. Przerażona kobieta próbowała utrzymać kontakt z córką. Mówiła do niej: nie mdlej, nie zasypiaj. Mimo próby opanowania nerwów pani Marta nie wytrzymała i po chwili na rynku Kamiennej Góry rozległ się nie odgłos płaczu, lamentu, a przeraźliwe wycie zrozpaczonej matki. Obrażenia Kamili były poważne. Po przyjeździe karetki i opatrzeniu ran dziewczynka została niezwłocznie przewieziona do pobliskiego szpitala. Tymczasem jeden ze świadków, który widział moment ataku, rzucił się w pościg za napastnikiem, a ten, gdy dostrzegł, że ktoś go goni, przy drogerii porzucił siekierę, a następnie uciekał przez postój taksówek. Mężczyzna, który go gonił, krzyczał do ludzi, by łapać zabójcę. Pobiegli za nim taksówkarze, ale szybko odpuścili gonitwę. Natomiast po chwili do mężczyzny dołączył listonosz i panowie dorwali w końcu sprawcę na parkingu oddalonym od księgarni o jakieś 250 metrów. Został obezwładniony, a jeden z goniących, nie wytrzymując napięcia, po prostu dał mu z liścia w twarz, po czym rzekł: Czy ty wiesz, co zrobiłeś? Ty jesteś morderca, dziecko zabiłeś. Napastnik nie próbował dalszej ucieczki, był spokojny, a nawet obiecał, że wszystko powie policji.
Na miejscu pojawili się mundurowi, którzy zabrali delikwenta na dołek. Kamila po przewiezieniu do szpitala straciła przytomność, była w ciężkim stanie. Ze względu na rozległe obrażenia głowy zdecydowano o przetransportowaniu dziecka do Wrocławia. Jeszcze przed wylotem śmigłowca LPR dziewczynka była reanimowana. W trakcie lotu podjęto decyzję o wylądowaniu w bliżej położonym Wałbrzychu. Na miejscu jej stan ponownie się pogorszył i pomimo podjętej kolejnej reanimacji nie udało się uratować Kamili. Zmarła po 3 godzinach od ataku. Przyczyną zgonu było wykrwawienie. Państwo czy po otrzymaniu informacji o przeniesieniu córki do Wrocławia natychmiast ruszyli w drogę, ale nikt nie powiadomił rodziców o zmianie planów i kiedy nareszcie dojechali do Wałbrzycha, dowiedzieli się, że ich córka nie żyje. Po zatrzymaniu zabójcy Kamili kontakt z nim był utrudniony, facet się zawiesił i można było go przesłuchać dopiero następnego dnia. No dobrze, ale kim był napastnik? Nazywa się Samuel N. W momencie popełnienia zbrodni miał 27 lat. Mieszkał z rodzicami i bratem Jonathanem w Kamiennej Górze. Jako dziecko był krótko trzymany przez rodziców, którzy wymagali od niego, by był we wszystkim najlepszy. Syna nie wychowywali, a hodowali. Chłopak gadał do siebie pod nosem, miewał tiki nerwowe, zawieszał się i z tych powodów był notorycznie wyśmiewany przez otoczenie od wczesnych lat szkolnych, również w życiu dorosłym. Odnośnie rodziców Samuela jest wiele informacji, które nie zostały potwierdzone przez orzeczenie sądu, ponieważ już później też wspomnę o tym, że ich zeznania były niejawne. I wolę przedstawić Wam mniej kontrowersyjne informacje odnośnie tej rodziny, aniżeli z faktu czy tam innych brukowców. Dlatego jeśli zaczniecie sami szukać źródeł odnośnie tej sprawy, to nie zdziwcie się, kiedy przeczytacie w fakcie, że rodzice Samuela przykładowo kazali mu klęczeć na grochu, albo że trzymali w domu szubienicę, którą sztorcowali swoje dzieci. Nie jest to nigdzie potwierdzone i nie będę powielać ewentualnie fałszywych informacji. No dobrze, teraz już mogę wrócić do dalszego opowiadania historii. Samuel był zakompleksionym, zamkniętym w sobie chłopakiem, nigdy nie okazywał emocji wprost, był aspołeczny, cichy, spokojny, niepozorny. Natomiast jeśli chodzi o jego życie uczuciowe już w dorosłym życiu, Nie miał dziewczyny, za to w jego telefonie znaleziono ponad 1200 kontaktów do prostytutek. W SMS-ach, które do nich wysyłał, podpisywał się między innymi jako zwinny języczek, rozkoszna Mariola czy zboczona pielgrzymka. Wspominam o tym, ponieważ ta informacja będzie kolejnym potwierdzeniem jego zaburzeń, które omówię w dalszej części podcastu. Samuel w 2010 roku ukończył studia licencjackie, został fizjoterapeutą, ale po ukończeniu stażu w szpitalu nie mógł znaleźć pracy w wyuczonym zawodzie. Z biegiem czasu przestał wybrzydzać i podejmował zatrudnienie między innymi w fabrykach. Samuel, choć źle wykonywał powierzone mu obowiązki, wykazywał roszczeniową postawę wobec pracodawców, ledwo co zaczynał pracę i domagał się awansu. Nie potrafił współpracować w zespole, czuł się lepszy od innych i bezczelnie to okazywał innym pracownikom. Doprowadzał do konfliktów, wiecznie miał jakieś ale. Ewidentnie był to przerost formy nad treścią. W 2014 roku został zwolniony i bardzo to przeżył. Przeszedł nawet załamanie nerwowe. Później próbował pracować w innych fabrykach, w innych firmach, ale nigdzie nie zagrzał długo miejsca ze względu na swoje specyficzne zachowanie i odloty. Po prostu nikt z nim dłużej wytrzymać nie mógł. W końcu zarejestrował się w Powiatowym Urzędzie Pracy, otrzymał zasiłek dla bezrobotnych i liczył na to, że tam od ręki znajdzie pracę dostosowaną do swojego wykształcenia. Samuel był trudnym klientem, nie rozumiał, że szukanie zatrudnienia nie zawsze jest łatwe, a każda jego wizyta w urzędzie była dla pracowników, nazwijmy to, wyzwaniem. 18 sierpnia 2015 roku Samuel otrzymał decyzję z Kuroniówki o braku uprawnienia do otrzymywania zasiłku dla bezrobotnych. Ta wiadomość doprowadziła go do szału. Pismo podarł, spalił w piecu i zapragnął zemścić się na pracownikach urzędu za swoje niepowodzenia zawodowe. Po napadzie furii do późnego wieczora siedział w bezruchu w swoim pokoju i tej nocy ciężko było mu zasnąć. Nazajutrz wstał o 10:00, ledwo ruszył śniadanie, wciąż pragnął zemsty i naszła go myśl, że tego dnia musi kogoś zabić. Z piwnicy zabrał siekierę, którą spakował do czarnej reklamówki i tak wyposażony ruszył w miasto. Skierował się do urzędu pracy.
Planował zabić jednego z pracowników tejże placówki i nie miało dla niego znaczenia, kto konkretnie zostanie jego ofiarą. Dla niego było w tym momencie ważne to, aby kogoś zabić. I nie pytajcie mnie dlaczego, co i jak, bo sama tego nie rozumiem. Około 11 wszedł do urzędu, a następnie wtargnął do gabinetu doradcy zawodowego. Kobieta, która piastowała to stanowisko, dobrze kojarzyła Samuela. Początkowo nie zdziwiło jej to, że wchodzi taki wielce obrażony na cały świat do jej gabinetu, już nie pierwszy raz tak było, ale tym razem był on agresywny, krzyczał, kazał jej zamknąć drzwi na klucz, bo, cytuję, chce załatwić sprawę. Kobieta wybiegła z pomieszczenia, nawoływała go, by opuścił gmach urzędu, ale Samuel nie zwracał na to uwagi. Domagał się, by kobieta wróciła do gabinetu i straszył ją, że jeśli go nie posłucha, to zostanie wciągnięta siłą. Nadal kurczowo trzymał przy sobie czarną reklamówkę, nie wyciągał siekiery z tejże torby. Myślę, że gdyby to zrobił, gdyby zaczął straszyć tą siekierą, to sprawy potoczyłyby się inaczej. No ale to tylko tak domniemywam. Krzyki dochodzące z korytarza zaniepokoiły inne pracownice urzędu, które wyszły na hol. No a kiedy zrobiło się małe zamieszanie, Samuel nagle uspokoił się i bez słowa wyszedł z urzędu. Udał się do centrum miasta, na rynku minął matkę z dzieckiem, dziewczynką o niebieskich oczach i blond włoskach. I wtedy poczuł, że nadszedł moment na zrealizowanie planu. No a resztę wydarzeń z tego tragicznego dnia już znacie. Samuel nie był wcześniej karany, w momencie ataku był trzeźwy, przyznał się do winy i złożył obszerne wyjaśnienia. Został poddany jednorazowemu badaniu psychiatrycznemu, które wykazało, że nie cierpi on na żadne choroby psychiczne, nie jest też uzależniony od używek wszelkiego rodzaju. Natomiast jego osobowość została określona jako mieszana, zaburzona o cechach dyssocjalno-schizoidalnych. Postanowiono, że zostanie on objęty kilkutygodniową obserwacją, ponieważ na podstawie krótkiego badania nie można było jednoznacznie stwierdzić, czy Samuel był poczytalny w momencie popełnienia zbrodni. Po śmierci Kamili w witrynie księgarni Atena pracownicy zawiesili czarną żałobną wstęgę. Kamienna Góra pogrążyła się w smutku i żalu. Mieszkańcy nie mogli uwierzyć w to, co się stało, byli w szoku, odczuwali przygnębienie, a kiedy rozmawiali z reporterami na temat wydarzeń z 19 sierpnia, to po prostu łamał im się głos.
Według ludzi dla Samuela nie było wytłumaczenia, niektórzy otwarcie domagali się linczu i kar śmierci dla sprawcy. Według źródeł rodzina Samuela z obawy przed zemstą zniknęła z miasta. Ile w tym prawdy, to tego niestety nie wiem. Wokół tej rodziny zaczęły tworzyć się dość krzywdzące plotki odnośnie ich wyznania, ale doszłam do wniosku, że nie chcę poruszać tego tematu. Zostawię zainteresowanym tym wątkiem linki w źródłach. Sama w nic i nikogo nie wierzę i nie chcę, by ktoś z Was źle mnie zrozumiał, ewentualnie żeby w komentarzach wyszła nikomu potrzebna gównoburza. Wróćmy do historii. 22 sierpnia Kamila została pochowana na cmentarzu komunalnym przy ulicy Katowickiej. Żegnała ją rodzina, przyjaciele, koleżanki i koledzy ze szkoły oraz niemal pół tysiąca mieszkańców Kamiennej Góry i okolicznych miejscowości. Ludzie przynieśli maskotki, białe kwiaty, a po ceremonii żałobnej zorganizowano Marsz Milczenia. 1000 osób przemierzało wspólnie ulice miasta i był to manifest przeciwko przemocy. W ten sposób również ludzie oddali hołd zamordowanej dziewczynce. Równolegle ze śledztwem odnośnie zabójstwa Kamili prowadzono odrębne śledztwo, które dotyczyło nie bezpośrednio Samuela, a ewentualnego niedopełnienia obowiązków przez policję. O co chodzi? O zgłoszenie odnośnie agresywnego zachowania Samuela w urzędzie pracy. Według pracowników zaraz po wyjściu agresora zgłaszali oni zajście policji, ale funkcjonariusze mieli zlekceważyć to zgłoszenie i nie przyjechać na interwencję. Z kolei mundurowi twierdzili, że incydent został zgłoszony, ale dopiero godzinę po ataku na Kamilę. Prokuratura zabezpieczyła płytę rejestratora numeru alarmowego i badanie tego dowodu wykazało, że pracownica Urzędu Pracy zadzwoniła na policję dokładnie o godzinie 12:50. Takim to sposobem sprawa została umorzona. Po 4 tygodniach obserwacji biegli mogli wystawić opinię odnośnie Samuela. W trakcie pobytu na oddziale próbował on symulować chorobę psychiczną, celowo się nie mył, odmawiał wychodzenia na spacery, ale jego starania poszły na marne, najwidoczniej był marnym aktorem. Stwierdzono, że Samuel nie jest niepełnosprawny intelektualnie, nie cierpi na choroby psychiczne, jego IQ jest poniżej przeciętnej. Cechy schizoidalne zakłócały jego funkcjonowanie już w okresie szkolnym, nie mógł nawiązać głębszych relacji, I w dalszym ciągu skupia się głównie na własnych przeżyciach, a inni ludzie go nie interesują. Natomiast cechy dyssocjalne ujawniły się w momencie ataku. Samuel przynosi agresję na innych ludzi, brakuje mu empatii, jest nieodpowiedzialny i nie przestrzega norm społecznych. Łatwo się frustruje, jest wybuchowy i nie potrafi hamować agresji. Jego rozgoryczenie spowodowane brakiem pracy przerodziło się w niekontrolowaną agresję, której ujście Samuel znalazł w zabiciu kogokolwiek. Jak już wiemy, planował zabić jedną z pracownic urzędu, ale z tego ostatecznie zrezygnował i w zamian trafił na Kamilę, która była tak zwanym obiektem zastępczym. Sam oskarżony twierdził, że nie mógłby tak po prostu wrócić do domu bez zrealizowania planu zabójstwa. Samuel nie bał się dokonać tego czynu, wyładowanie złości było dla niego ważniejsze niż późniejsze konsekwencje. To, czego się dopuścił, nie wywołało u niego żadnych refleksji. Osiągnął swój cel, jakim było zademonstrowanie swojego niezadowolenia. Oczywiście przypominam, że przytaczam jedynie opinie biegłych, to nie jest moje zdanie. Działanie Samuela nie było afektem, działał umyślnie, nie był to wybuch emocji, a w pełni zorganizowana i zaplanowana zbrodnia dokonana na przypadkowej osobie. Ustalono, że Samuel nie zabił z powodu epizodu psychozy, a po części z powodu patologii osobowości w połączeniu z narastającą agresją. Co więcej, dla niego było to logiczne działanie. Po prostu czuł się źle, chciał zemścić się za swoje niepowodzenia i to zrobił. Biegli wykluczyli u niego niepoczytalność. Proces w sprawie Samuela toczył się w Sądzie Okręgowym w Jeleniej Górze i od pierwszej rozprawy wszystko wskazywało na to, że będzie to proces kontrowersyjny, a rodzice oskarżonego nie chcieli, by na sali przebywali reporterzy. Matka Samuela wyzywała ich od hien, a jednego z dziennikarzy zdzieliła parasolką po głowie, biła też jego kamerę. Kiedy sąd nakazał kobiecie utrzymać nerwy na wodzy, ta spektakularnie zasłabła. Oczywiście wezwano pogotowie, a lekarze po zbadaniu kobiety uznali, że nic jej nie dolega i może uczestniczyć w sprawie. Po tej szopce rodzice Samuela wnioskowali, by ich zeznania były niejawne, już wcześniej o tym oczywiście mówiłam, no a sąd wyraził na to zgodę. Prokurator pani Helena Bonda żądała zakwalifikowania czynu jako zabójstwo z motywacją zasługującą na szczególne potępienie i za ten czyn chciała, by Samuel został skazany na dożywocie z możliwością przedterminowego zwolnienia po minimum 35 latach odsiadki. W jednym z wywiadów pani prokurator przyznała, że była to najgorsza sprawa, z jaką musiała się zmierzyć w perspektywie oczywiście swojego całego życia zawodowego.
Jak powiedziała, cytuję: wszystkie inne zabójstwa mają jakiś motyw, a on nie znał tej rodziny, zrobił to bez powodu. Radosne dziecko wróciło z wakacji, szykowało się do szkoły i straciło życie. Rodzice Kamili również żądali dożywocia, ale z przedterminówką po 50 latach. Natomiast obrońca Samuela chciał 15 lat więzienia dla swojego klienta oraz domagał się wykonania dodatkowych badań psychiatrycznych, ponieważ miał wątpliwości zarówno odnośnie jego zdrowia psychicznego, jak i poczytalności. Samuel nie składał wyjaśnień przed sądem, mało co kontaktował przez większość rozpraw, co najwyżej lakonicznie odpowiadał na pytania swojego adwokata. W kwietniu 2016 roku został ogłoszony wyrok. Samuel odpowiadał za zabójstwo kwalifikowane i został skazany na dożywocie z możliwością ubiegania się o przedterminowe zwolnienie po 25 latach. Ponadto został pozbawiony praw publicznych na 10 lat i ma do wypłacenia rodzicom Kamili 200 tysięcy złotych zadośćuczynienia. Sąd uznał, że opinia biegłych odnośnie zdrowia psychicznego Samuela była wystarczająca i nie budziła zastrzeżeń, natomiast jego zaburzenia osobowości nie miały wpływu na jego poczytalność. Samuel działał umyślnie, w zamiarze bezpośrednim, przy czym zrealizował swój plan, wybierając na ofiarę słabe, bezbronne i niewinne dziecko. Zabójstwo to było wyjątkowo drastyczne i karygodne, popełnione na oczach matki dziecka. Czyn ten był wyjątkowo potępiony przez społeczeństwo. Samuel nie liczył się z życiem Kamili. Ustalono, że jego celem było doprowadzenie do jej zgonu. Rodzice od dnia jej narodzin walczyli o jej zdrowie i ich starania poszły na marne przez atak Samuela. Od wyroku Sądu Okręgowego w Jeleniej Górze odwołali się prokurator oraz obrońca oskarżonego. Pani prokurator żądała zaostrzenia przedterminówki do wspomnianych już 35 lat, z kolei adwokat Samuela nie zgadzał się z opinią biegłych psychiatrów i psychologów, chciał usunięcia zapisu o motywacji zasługującej na szczególne potępienie i stwierdził, że wyjaśnienia Samuela nie były wiarygodne ze względu na jego zaburzenia osobowości, zatem nie powinny być brane pod uwagę w procesie. Tym razem Samuel był bardziej wygadany, ale nie mówił o samej zbrodni, a jedynie o sobie i o tym, jaką ma ciężką sytuację w więzieniu. Prosił o uniewinnienie. Sąd apelacyjny we Wrocławiu, bo tam właśnie toczył się drugi proces w tej sprawie, odrzucił odwołanie obrońcy.
Za to dołożył Samuelowi te 10 lat do jego ewentualnego przedterminowego zwolnienia. Dołączona do akt przez adwokata uwaga innego lekarza, który przestudiował opinię biegłych, dla sądu była mało wiarygodna. No w końcu lekarz ten nigdy nie diagnozował Samuela, nie miał go pod obserwacją. Za to po przeczytaniu opinii uznał on, że oskarżony ma zespół dysforyczny oraz zespół depresyjny. Co do tego pierwszego, sąd uświadomił obrońcę, że taki zespół nie istnieje w klasyfikacji zaburzeń psychicznych, co najwyżej mogą występować cechy dysforyczne. Z kolei depresja została wykluczona podczas czterotygodniowej obserwacji oskarżonego. I w tym miejscu tak wspomnę taką pewną ciekawostkę, ponieważ z wyrokiem sądu apelacyjnego nie zgadzało się dwóch sędziów, którzy byli w składzie orzekającym. Jeden z nich uznał, że sąd w podniesieniu przedterminówki kierował się tylko jednym artykułem prawnym, a poza tym termin ten powinien być ustalony ostatecznie już podczas pierwszego procesu, bo już wtedy można było określić prognozę kryminalistyczną dla Samuela. Według niego sąd odwoławczy nie był uprawniony do korekty zaskarżonego wyroku. Z kolei drugi sędzia również nie zgadzał się z podniesieniem przedterminówki, ponieważ Samuel przed zatrzymaniem nie był karany, nie był zdemoralizowany. Według tego sędziego oczywiście prawidłowo funkcjonował w rodzinie, szkole, w pracy. I sędzia ten w swojej uwadze nieco wybiela wizerunek Samuela. Tak odniosłam takie wrażenie. Zresztą możecie sobie sami to przeczytać w źródłach. Sędzia ten nie zgadzał się również z kwalifikacją czynu, ponieważ motywacja, która ma zasługiwać na szczególne potępienie, nie została jasno i konkretnie określona w orzeczeniu sądu. Według tego sędziego Samuel powinien być sądzony za zabójstwo typu podstawowego. No bądź co bądź, w 2017 roku Sąd Najwyższy oddalił kasację wyroku. Samuel nigdy nie wykazał skruchy, nie przeprosił rodziców Kamili. Pani Marta widziała, jak obcy mężczyzna zabija jej dziecko na jej oczach i tak naprawdę nie mogła nic z tym zrobić. Widziała też, jak Kamila praktycznie umierała na jej rękach i była to dla niej straszna tragedia. Rodzice dziewczynki przeżyli ogromną traumę, a całe zdarzenie odbiło się na ich zdrowiu psychicznym. Nie jestem w stanie wyobrazić sobie, co musiała czuć ta kobieta. No tego nie da się nazwać, ubrać w słowa. Rodzice zaczęli rozmawiać z mediami po ogłoszeniu pierwszego wyroku. Mówili między innymi o tym, że Samuel mógł mieć gorszy czas z powodu braku pracy, ale z tego powodu nie miał prawa nikogo zabić.
Przytoczyli własne doświadczenia, kiedy tuż przed ślubem oboje stracili zatrudnienie, no i jakoś z tego powodu nikogo nie zabili. Jak stwierdził pan Krystian, cytuję, żaden wyrok nie ukoi bólu, jaki będzie towarzyszył nam do końca życia. I tym cytatem kończę dzisiejszy odcinek. Podsumowanie w tym momencie jest całkowicie zbędne. Zapraszam do komentowania. Dziękuję za wysłuchanie podcastu i do usłyszenia.
Perfect.